Szanowni kombatanci, dostojny jubilacie, panie Czesławie, na stulatku, służby mundurowe, wojska, warty honorowej, policji i straży, koleżanki i koledzy samorządowcy, czcigodni księża, droga młodzieży, szanowni mieszkańcy powiatu wieruszowskiego. Pamięć o wydarzeniach sprzed osiemdziesięciu lat sprawia, że spotykamy się corocznie w tym symbolicznym miejscu, przy obelisku upamiętniającym poległych żołnierzy na polach krajańskich, aby przypomnieć datę szczególną dla polskiego narodu. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Napaść hitlerowskich Niemiec na Polskę i rozpętanie drugiej wojny światowej, najstraszniejszego okresu w dziejach ludzkości. Nasza obecność potwierdza, że losy ojczyzny nie są nam obojętne i na zawsze pozostaną w pamięci wydarzenia sprzed osiemdziesięciu lat. Zebraliśmy się przy obelisku upamiętniających poległych, aby złożyć hołd wszystkim żołnierzom, ofiarom drugiej wojny światowej. Szczególny hołd składamy tym, którzy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie szczędzili swojej krwi i życia w obronie naszej ojczyzny przed hitlerowskim i sowieckim najeźdźcą. Kluczowym momentem w historii drugiej Rzeczpospolitej był dzień dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i podpisanie paktu Ribbentrop-Mołotow, który przypieczętował czwarty rozbiór Polski.
Porucznikowi Wiktorowi Sasowi, podporucznikowi Tadeuszowi Zajdlowi, kapralowi Stefanowi Dębskiemu, szeregowcowi Leonowi Dreznerowi, szeregowcowi Stefanowi Zimochowi, bezimiennemu żołnierzowi. Proszę pana Zygmunta Chałupkę, wiceprezesa Ochotniczej, y, Zarządu Gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej w Czastarach o wyprowadzenie pocztów sztandarowych.
Wiązankę składa Stowarzyszenie Gminnego Koła Kombatantów w Łubnicach.
Panie generale, kiedy byłam mała, mama mi mówiła, żebym w oknie wciąż nie stała. Tatuś kiedyś wróci, wciąż obiecywała. I tak całe życie z nadzieją na niego czekałam. Panie generale.